Dwudziestego piątego stycznia. Opóźnione wybawienia. Natychmiast otworzyły się wszystkie drzwi, a więzy wszystkich się rozwiązały. Dzieje Apostolskie szesnaście dwadzieścia sześć. W tych czasach Bóg ratuje swoich ludzi od niektórych krzywd, nie od wszystkich krzywd. Pocieszającym jest to wiedzieć, bo inaczej na podstawie naszych krzywd moglibyśmy wnioskować, że o nas zapomniał lub nas odrzucił. Bądź więc zachęconym przez proste przypomnienie, że w Dziejach Apostolskich szesnaście od dziewiętnastego do dwudziestego czwartego Paweł i Sylas nie zostali wybawieni, lecz w wersetach dwudziestym piątym i dwudziestym szóstym zostali wybawieni. Najpierw brak wybawienia. Pochwycili Pawła i Sylasa, zawlekli ich na rynek. Werset dziewiętnasty. Pretorzy zdarli z nich szaty. Werset dwudziesty drugi. Oni też zadali im wiele razów. Werset dwudziesty trzeci. Stróż więzienny nogi ich zakuł w dyby. Werset dwudziesty czwarty. Ale potem wybawienie. A około północy Paweł i Sylas modlili się i śpiewem wielbili Boga. Nagle powstało wielkie trzęsienie ziemi, tak że się zachwiały fundamenty więzienia i natychmiast otworzyły się wszystkie drzwi, a więzy wszystkich się rozwiązały. Wersety dwudziesty piąty i dwudziesty szósty. Bóg mógł wkroczyć wcześniej. Nie zrobił tego. Ma On swoje powody. On kocha Pawła i Sylasa. Pytanie dla ciebie. Jeśli przeanalizujesz swoje życie, patrząc na początkowe cierpienia Pawła i jego późniejsze wybawienie, gdzie ty się znajdujesz? Czy jesteś na etapie bycia obdartym z ubrań i pobitym, czy na etapie bycia rozkutym i szeroko otwartych drzwi? Oba pokazują jakiś etap Bożej troski o ciebie. On cię nie zostawił ani nie opuścił. Hebrajczyków trzynaście pięć. Jeśli jesteś na etapie bycia zakutym w kajdany, nie rozpaczaj. Śpiewaj. Wolność jest już w drodze. To tylko kwestia czasu. Nawet jeśli przyjdzie przez śmierć. Bądź wierny aż do śmierci, a dam ci koronę żywota. Objawienie Jana dwa dziesięć.